Szczęść Boże, witam wszystkich, którzy są związani z kołami koronkowymi, którzy do nich należą. Bardzo Wam wszystkim dziękuję za modlitwę, za Wasze zaangażowanie w tę wspólnotę, za to, że ogarniacie modlitwą nie tylko siebie, swoich bliskich, swoje rodziny, swoje sprawy, ale także, że ogarniacie tą modlitwą cały świat, tak jak jest w koronce dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Proszę Was też o modlitwę za mnie i zapewniam, że modlę się za wszystkich, którzy należą do kół koronkowych. Modlę się też w Waszych intencjach. Dzisiaj krótkie zamyślenie na temat zaufania, zaufania Bogu. Ponieważ zaufanie jest takim elementem, jeśli można tak powiedzieć, który jest bardzo istotny w całym kulcie Bożego Miłosierdzia. Bo owszem, ważna jest koronka, litania, ważne jest święto, godzina miłosierdzia, uwielbianie Bożego Miłosierdzia przez modlitwę, ale jeśli nie ma w niej ufności, to tak jakby nie było w niej serca. I Jezus często mówił siostrze Faustynie, kiedy się jej objawiał, o ufności, o potrzebie ufności, że bez niej jakoś trudno wielbić Boże Miłosierdzie. No bo jeśli zwracamy się do Boga, a nie ufamy Mu, no to tak naprawdę nie oczekujemy tych łask, nie oczekujemy tego miłosierdzia. Z naszej strony ta otwartość to jest właśnie zaufanie Bogu. I tego Pan Jezus też e, bardzo pragnie od nas. Pewnego dnia mm, Jezus powiedział siostrze Faustynie takie słowa: nie znajdzie ludzkość uspokojenia, dopokąd się nie zwróci z ufnością do miłosierdzia mojego. O jak bardzo mnie rani niedowierzanie duszy. Taka dusza wyznaje, że jestem święty i sprawiedliwy, ale nie wierzy, że jestem miłosierdziem. Nie dowierza dobroci mojej. I szatani wielbią sprawiedliwość moją, ale nie wierzą w dobroć moją. Nie zazna ludzkość uspokojenia, dopóki się nie zwróci z ufnością do mojego miłosierdzia. Jeśli chcemy pokoju w sercu, pokoju między nami, pokoju na świecie, to ta ufność um, w zwracaniu się, w proszeniu Jego miłosierdzia jest tutaj bardzo ważna. Innym razem, znowu w dzienniczku jest taki zapis, kiedy siostra Faustyna zapisuje słowa Jezusa i Jezus jej mówi: dusze dążące do doskonałości niech szczególnie uwielbiają miłosierdzie moje, bo hojność łask, które im udzielam, płynie z mojego miłosierdzia.
Pragnę, aby te dusze odznaczały się bezgraniczną ufnością w moje miłosierdzie. Uświęceniem takich dusz ja sam się zajmuję. Dostarczę im wszystkiego, czegokolwiek będzie potrzeba dla ich świętości. Łaski z mojego miłosierdzia czerpie się jedynym naczyniem, a nim jest ufność. Im dusza więcej zaufa, tym więcej otrzyma. Wielką mi są pociechą dusze o bezgranicznej ufności, bo w takie dusze przelewam wszelkie skarby swoich łask. Cieszę się, że żądają wiele, bo moim pragnieniem jest dawać wiele i to bardzo wiele. Smucę się natomiast, jeśli dusze żądają mało, zacieśniają swoje serce. Jezus mówi, że łaską, łaski z mojego miłosierdzia czerpie się naczyniem jedynym, a nim jest ufność. Im dusza więcej zaufa, tym więcej otrzyma. Jezus sam nam daje instrukcję, jak mamy otrzymywać łaski dla siebie, dla innych, dla całego świata. I że to nie ma być mało. Nie ma być tylko dla mnie, nie ma być tylko dla moich bliskich, ale dla całego świata. Im więcej prosimy, tym Jezus cieszy się bardziej, tym bardziej raduje się Jego serce. Dlaczego? Bo nie proszę tylko dla siebie. A my w kołach koronkowych tak właśnie robimy. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Czyli można powiedzieć, żądamy wiele. Oby to było z wielką ufnością w Jego miłosierdzie i zaufaniem takim, że Bóg, jeśli wie, że to jest dla nas dobre, to nam tych łask udzieli. I tego nam wszystkim życzę, byśmy tych łask wypraszali jak najwięcej. I życzę takiej ogromnej ufności, zaufania Bożemu Sercu. Niech nam wszystkim Bóg błogosławi i niech sam nam pomaga w tym, aby nasza ufność ciągle i ciągle rosła. Pozdrawiam z serca i życzę wszelkiego, co jest dobre, wszelkich łask, wszelkiego Bożego błogosławieństwa. Niech Jezus miłosierny wszystkich Was zamyka w swoim sercu. Szczęść Boże.